Wólka Łękawska została mistrzem gminy w piłce nożnej. W tegorocznym turnieju o Puchar Wójta Gminy Bełchatów wystartowało aż dziewięć drużyn, które rywalizowały w trzech grupach. Ich zwycięzcy spotkali się w niedzielę w Zdzieszulicach Górnych. Piłkarze z Wólki Łękawskiej pokonali w dobrym stylu drużynę z Dobiecina i gospodarzy ze Zdzieszulic.
Jestem dumny tutaj ze swojej drużyny. Jako trener tutaj L Z S-u Wólka Łękawska. Powiem, że naprawdę, jeszcze tak powtórzę, jestem z nich zadowolony, bo spełnili moje założenia, grali tak, jak im po prostu nałożyłem to wszystko. Są to bardzo dobrzy zawodnicy, już gramy praktycznie od pięciu lat razem. Łączymy się z, z chłopakami z Dobrzelowa i występujemy jako L Z S Wólka Łękawska. W sumie nie mamy, nie mamy tak u siebie jeszcze tych tylu zawodników, ale już jest młodzież, którą powoli tak samo zaczynam wprowadzać i widać, że dzisiaj miałem właśnie defensywnego pomocnika, który, młodego człowieka, który właśnie zaczyna tak z nami wchodzić do gry. Także widać, że potencjał jest i zaangażowanie wielkie. Jeszcze raz naprawdę im dziękuję za, za wszystko, nie? Co dzisiaj z, y, zrobili na boisku, bo dali z siebie naprawdę wszystko.
Walka toczyła się do ostatniej chwili. Do ostatniego momentu ważyły się też losy mistrzostwa. Swoją szansę zaprzepaścił Dobiecin, bo po zwycięstwie nad Zdzieszulicami uległ piłkarzom z Wólki i musiał nerwowo przyglądać się potyczce tych dwóch drużyn w finale. Dobiecin zachowywał jeszcze cień szansy, bo układ w tabeli sprawił, że przy jednobramkowym zwycięstwie Zdzieszulic potrzebne byłyby rzuty karne. Ale piłka jest nieprzewidywalna i stało się inaczej.
Obrona dobrze grała, nie? Jeżeli chodzi o to. Brakło po prostu szczęścia przy tej jednej piłce, w którą tą bramkę straciliśmy. No. Ale nic się nie zrobi. No. Będzie lepiej na pewno. Postaramy się.
Dzisiaj warunki były do gry bardzo trudne. Yy, nie wiem, z momentami wydawało się, że brakowało nam sił, może brakowało boiskowego tak zwanego cwaniactwa. No nie wiem, teraz ciężko to ocenić. Jeśli, mimo wszystko myślę, że ten turniej w miarę dobry, dobrze zakończony, srebrny medal. Myślę, że się z tego cieszyć. Tutaj chciałem złożyć szczególne podziękowania dla naszego prezesa Jacka Balkarczyka, który nas dzielnie przygotowywał i dzięki temu zakończyliśmy ten turniej na tym, na tym drugim właśnie miejscu.
Popatrzmy teraz na najciekawsze fragmenty meczu Wólka Zdzieszulice. Spotkanie zakończone efektownym zwycięstwem przyszłych mistrzów aż trzy do jednego.
Bardzo się cieszę, że mimo tego, iż Mistrzostwa Europy już się zakończyły i wydawałoby się, że zainteresowanie piłką nożną osłabnie, w naszej gminie ono jest nadal bardzo duże i cały czas rośnie. O tym świadczy duże, duża ilość drużyn, dziewięć drużyn wystartowało, no i wysoki poziom tych finałów dzisiejszych, za, bardzo zacięte mecze i mam nadzieję, że mistrz będzie nas godnie reprezentował w turnieju powiatowym.
No właśnie, turniej powiatowy już niebawem, bo dwudziestego drugiego lipca mecze rozgrywane będą w Kleszczowie. Zwycięzca reprezentować będzie powiat bełchatowski w rozgrywkach wojewódzkich.
Mam nadzieję, że będziemy trzymać się tego, tych założeń, które tutaj sobie ustaliliśmy, które trener nam zarzucił i mam nadzieję, że poprowadzi nas troszkę wyżej jeszcze.
Ale to na pewno nie będzie łatwe, jak mówią specjaliści. Mistrzom gminy potrzebne będą wzmocnienia, bez nich trudno będzie osiągnąć kolejne sukcesy.
Wydaje mi się, oglądając te mecze przez te dwie niedziele, że poziom jest wysoki, jest tendencja zwyżkowa. Mistrz pokazał się, muszę powiedzieć, że jak najlepiej. W finale zwyciężył, w eliminacjach też zwyciężył to wysoko. Na pewno na poziomie gminy jest to zespół silny. Na kolejnych zawodach szczebla powiatowego podejrzewam, że zespół ten powinien być jednak jeszcze uzupełniony. No i wtedy mają szansę na osiągnięcie czołowych lokat w zawodach powiatowych. Na dzień dzisiejszy uważam, że jest ten zespół silny, ale na poziom gminy, ale jeśli chodzi o piłkę nożną w powiecie, jest poziom wysoki i aby tam zaistnieć, powinni się jeszcze wzmocnić.
Na ewentualne wzmocnienia jest jeszcze trochę czasu. Miejmy też nadzieję, że formę z niedzielnych zawodów w Zdzieszulicach piłkarze utrzymają przez następne tygodnie. Turniej powiatowy za czternaście dni. Trzymamy kciuki. Powodzenia!